Różana miejscowość znana od średniowiecza. Jest niewielką ulicówką położoną przy drodze z Mieroszowa do Krzeszowa. Poszczególne budynki zgrupowane są w zagrody o swobodnym układzie w stosunku do głównej drogi. Historyczna zabudowa. Osiemnastowieczna odrestaurowana kuźnia położona przy rozwidleniu drogi w kierunku Łącznej. Tutejsi kowale nosili tytuł dziedzicznych kowali księcia pszczyńskiego Hochberga. W dwudziestym wieku straciła na znaczeniu. Kochanów, niewielka wieś łańcuchowa. Położona w Sudetach Środkowych, u podnóża północno-zachodniej części Zaworów, nad potokiem Kochanówka. Wieś rolnicza o rozrzedzonym układzie zabudowań z kilkoma interesującymi zabytkami. Kościół filialny Świętego Mateusza z tysiąc sześćset trzydziestego ósmego roku, który powstał na miejscu starszego wzmiankowanego już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku, przebudowany w połowie osiemnastego wieku. Murowany jednonawowy, z kwadratowym prezbiterium i wieżą od zachodu. Wnętrze nakryte sklepieniem kolebkowym z lunetami. Kościół i cmentarz otoczone kamiennym murem z barokową bramą.
Zestaw kamiennych mebli sądowych służył sędziom sądów wiejskich i kościelnych do rozstrzygania sporów i wydawania wyroków. Sprawy sądowe rozpatrywano publicznie pod gołym niebem. Stół sędziowski z Kochanowa stanowi cenny zabytek. Przetrwał do czasów współczesnych głównie dzięki materiałowi, z którego został wykonany. Cały obiekt wykonano z piaskowca. Stół ma około dwieście centymetrów długości, siedemdziesiąt sześć centymetrów szerokości i sto dziesięć centymetrów wysokości. Niewysokie kamienne siedziska, niektóre z oparciami. Stanowi obiekt unikatowy. Jest to jedyny na Dolnym Śląsku taki pomnik średniowiecznego prawa, zachowany wraz z siedzeniami. Miejsce to emanuje tajemniczą energią, pozwalającą na regenerację sił witalnych. Przeprowadzone tutaj wstępne badania radiestezyjne wskazują na bardzo dużą aktywność pól energetycznych. Ich wpływ jest szczególnie odczuwalny po wejściu na największą płytę piaskowca. Wrażliwe osoby mogą tam także odczuwać mrowienie lub się pocić.